W tym filmie wyjaśniam różnice między obszarami wiejskimi a miejskimi oraz jak wpływają one na jakość życia i rozwój. Przyjrzymy się, czym różni się życie na wsi i w mieście oraz jakie są zalety i wady każdego z tych środowisk. Obszary wiejskie są często otoczone przyrodą i mniej zaludnione. Infrastruktura jest zazwyczaj mniej rozwinięta niż w miastach. Na wsiach jest mniej miejsc pracy i możliwości spędzania wolnego czasu, co dla niektórych osób może utrudniać życie. Z drugiej strony oferują one spokojne i mniej chaotyczne otoczenie, które wiele osób uważa za przyjemne. Obszary miejskie, czyli miasta, są zazwyczaj gęściej zaludnione i mają lepiej rozwiniętą infrastrukturę. Znajduje się tam wiele możliwości zatrudnienia oraz szeroka oferta spędzania wolnego czasu. Miasta są często bardziej zróżnicowane kulturowo i oferują liczne możliwości edukacyjne. Jednocześnie jednak mogą być głośniejsze i bardziej chaotyczne, co może negatywnie wpływać na jakość życia. Na obszarach wiejskich jakość powietrza jest często lepsza, a poziom stresu może być niższy. Ruch drogowy jest mniejszy, a społeczności bardziej zżyte, co ułatwia współżycie. Przyroda odgrywa dużą rolę, co może pozytywnie wpływać na samopoczucie. Często jednak brakuje tam ważnych instytucji, takich jak szpitale czy sklepy. W miastach jakość życia jest często wysoka, dzięki szerokiej ofercie usług i możliwości kulturalnych. Istnieje szybki dostęp do szkół, uniwersytetów, sklepów i gabinetów lekarskich. Wadą jest jednak to, że miasta są zazwyczaj głośniejsze i bardziej zanieczyszczone. Wysoka gęstość zaludnienia może również prowadzić do mniejszej prywatności. Obszary wiejskie rozwijają się często wolniej niż miasta. Jest tam mniej inwestycji, a gospodarka rośnie wolniej. Mimo to tereny wiejskie mają potencjał, szczególnie w dziedzinie rolnictwa i odnawialnych źródeł energii. W wielu regionach podejmowane są działania mające na celu rozwój poprzez rozbudowę infrastruktury. Obszary miejskie często rozwijają się szybko i dynamicznie. W miastach istnieje więcej możliwości rozwoju dla firm oraz tworzenia nowych miejsc pracy. Również potencjał innowacyjny jest większy, ponieważ w miastach mieszka wielu młodych ludzi i specjalistów. Jednak szybki rozwój prowadzi też do problemów, takich jak przeludnienie i rosnące koszty mieszkań.
Na wsi oferta edukacyjna i rynek pracy nie są tak zróżnicowane jak w miastach. Szkoły i uniwersytety znajdują się czasem daleko, co wiąże się z długimi dojazdami. Jest też mniej firm oferujących zatrudnienie w różnych branżach. Mimo to wieś daje wielu osobom możliwość pracy w rolnictwie lub zawodach związanych z przyrodą. W mieście dostęp do placówek edukacyjnych i miejsc pracy jest zazwyczaj dużo lepszy. Istnieje wiele szkół, uniwersytetów oraz specjalistycznych możliwości dokształcania. Szanse na rynku pracy są większe, ponieważ wiele firm ma swoją siedzibę w miastach. Przyciąga to często młodych ludzi szukających lepszych perspektyw zawodowych. Urbanizacja coraz bardziej zmienia obszary wiejskie. Wiele osób przeprowadza się z wiosek do miast, co prowadzi do wyludnienia. Taki rozwój może obciążać infrastrukturę wiejską i utrudniać utrzymanie jakości życia. Jednocześnie pojawiają się nowe możliwości, takie jak rozbudowa połączeń komunikacyjnych czy rozwój turystyki.